Pan Andrzej pyta się, <clears throat> czy jak zgubiło się aneks do umowy, to można składać roszczenie.
Można i należy, to jest bardzo ważne. Wówczas w takich sytuacjach, bo jeszcze kwestia tego, jaki to był aneks. Jeżeli to był aneks, który tak naprawdę zmieniał na przykład tylko numer rachunku technicznego, albo precyzował numer lokalu, bądź metraż, to też się zdarza czasem, metraż lokalu, na który był przeznaczony kredyt, tak naprawdę żadnego wpływu nie będzie miało to na wynik sprawy. Nie jest to meritum, nie dotyczy to tych klauzul, nie dotyczy to sposobu wyliczania ewentualnych odsetek, czy dat spłat, ewentualnych naliczenia odsetek karnych. Jeżeli na przykład jest to, aneks dotyczył zmiany kwoty kredytu, to i wówczas i nie jest w jego posiadaniu kredytobiorca, wówczas możemy wnosić ewentualnie przy reklamacji już nawet o dostarczenie takiego aneksu, dokładnie.
Duplikatu po prostu.
Ewentualnie już w pozwie samym wskazujemy, żeby sąd zobowiązał bank do przedstawienia takiego aneksu i banki je przedstawiają.
Czyli Panie Andrzeju, jeżeli brakuje Panu jakichkolwiek dokumentów, ja się spotykałem nawet z takimi sytuacjami, że klienci frankowicze nawet nie posiadali samej umowy kredytowej, to nie jest problem, bank ma obowiązek wydać duplikat. Rob pyta, czy były sprawy z bankiem Raiffeisen zakończone prawomocnym wyrokiem z wykreśleniem hipoteki i ostatecznym rozliczeniem z bankiem. Tak, oczywiście to taki sam bank jak każdy inny. Zarówno pewnie chodzi Panu konkretnie o pierwotnie Raiffeisen, nie o Polbank, ale to nie zmienia postaci rzeczy. Absolutnie tego rodzaju kredyty to są kredyty nadające się do unieważnienia i te wyroki zapadały. Tutaj pytanie, zapewne sukces wyliczony jest w momencie wygranej, a suma liczona jest od odzyskania kredytobiorcy od wysokości kredytu. Jeżeli od zysku klienta, jak Państwo liczycie ten zysk? Każda sytuacja jest inna, Panie Łukaszu. Warunki obsługi frankowiczów zależą w szczególności od tego, co to jest za kredyt, jakie wartości są w grze. Także tutaj nie ma jednej odpowiedzi. Na pewno jest tak, że wszystkie szczegóły otrzyma Pan bezpośrednio od tej kancelarii, do której się Pan zgłosi i do tego zachęcam. Nie ma jednej odpowiedzi na temat cen, sposobu rozliczeń. Trzeba po prostu badać, czy one są uczciwe, jeżeli są uczciwe i odpowiednie, czy do budżetu, czy w ogóle do okoliczności, to po prostu wtedy trzeba z nich skorzystać. Tutaj nie ma jakichś reguł. Jedynymi regułami to, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, to jest opłata sądowa 1000 zł, to jest pewnego rodzaju też mechanizm, który jest oparty faktycznie na tym success fee, no bo trudno sobie wyobrazić, żeby konsument był w stanie pokryć dosyć pracochłonny cały przewód sądowy przez dwie instancje. Stąd też trzeba liczyć się z tym, że te success fee będzie, ale to, w jaki sposób ono będzie wliczane, to już zależy od indywidualnej oferty i oceny. Pani Bożena pyta się, czy przez 10 lat, kiedy wpłacała Pani raty w HF, a teraz w PLN, czyli odwrotnie, przy unieważnieniu bank zwraca Pani zarówno franki, jak i złotówki.
<clears throat>
Chodzi o to, że pani najpierw spłacała franki, a później złotówki.
Tutaj jestem przede wszystkim, bardzo musiał zobaczyć wówczas tą umowę i aneks i upewnić się, czy aby na pewno jest dokładnie tak, jak pani mówi. Gdyż bardzo często być może numer rachunku technicznego był we franku, a tak naprawdę pani wpłacała złotówki, które były przeliczane na kurs franka. Tak mogło być, gdyż chyba żaden bank nie oferował od razu możliwości spłaty bezpośrednio we franku. A jeżeli tak było, to na pewno i tak chociaż pierwsze kilka miesięcy było wpłacanych w złotówkach. To jest pierwsze. Po drugie, może pani się wówczas wnosić oczywiście o zwrot wszystkich kwot, nawet przy ewentualnym odfrankowaniu.
Mhm.
Kwoty wpłacane we franku również są przeliczane, tak powiem, najpierw do złotówki, a następnie potem po przeliczeniu, jaka powinna być prawdziwa kwota zapłacona, gdyby to był kredyt złotowy, przeliczane znowu na franki, wówczas nawet wówczas otrzymuje pani przy odfrankowaniu franki.
Tak. Pan Maciej już drugi raz pyta, przepraszam, wcześniej też nie zauważyłem, czy uruchomienie kredytu po kursie negocjowanym, chodzi o Nordea Habitat i zakładam, że najwcześniej to 2009, 10 albo 11, czy to osłabia szansę wygranej? I jak pan mecenas na ten temat wypowiedziałby się w tym zakresie?
Tutaj nie ma jasnej odpowiedzi. Kwestia jest przede wszystkim tego, jaki to w końcu był kurs. Jeżeli na przykład był to kurs NBP średni, to wówczas może być faktycznie problem i może być trudność z taką sprawą, ale z taką się dosłownie zetknąłem raz w całym swoim życiu, żeby komuś się, to jest przy bardzo wysokich kredytach, przeważnie tam były jakieś możliwości negocjacji.
Mhm. Mhm.
Samo ewentualnie wypłacenie kwoty kredytu, jeżeli tak był on ustalany przez bank, nie zamyka drogi do wytoczenia powództwa i jego wygrania.
Mhm. Tak, no tutaj tu też te wzorce umowne były różne. Nordea akurat miała bardzo dużo, bo praktycznie, zresztą nawet są <laughs> umowy zawarte po ustawie antyspreadowej z Nordeą, no to był bank, który szeroko udzielał tych kredytów. Natomiast no to, czy faktycznie kurs to był negocjowany, to pan sam najlepiej wie, panie Macieju. Natomiast nawet jeżeli tak by było, czyli nawet jeżeli ten kurs byłby wynegocjowany, to pytanie, czy miał pan negocjowany kurs spłaty. Albo pytanie jest jeszcze inne, czy miał pan spłatę we franku czy w złotówkach, bo akurat Nordea w tych późniejszych latach dawała możliwość spłaty bezpośrednio we franku, w szczególności od 2011. Także na pewno nie jest to prosta sytuacja, ale można próbować ją zweryfikować. Jak wpłynie likwidacja LIBOR-u na umowy kredytowe? Jak będzie wyliczone oprocentowanie? No to jest historia, którą ostatnio bardzo głęboko chciałem również sprawdzić z perspektywy chociażby tego, że już w 2020 miało nie być LIBOR-u, miał być <clears throat> bodaj, żebym teraz <laughs> nie strzelił gafy Saronem, czy czymś takim zamienione. Natomiast no, generalna zasada jest taka, zresztą to już pokazuje LIBOR BBA, taki, który był wcześniej w różnego rodzaju kredytach typu BPH, typu Polbank stosowany, czyli to był LIBOR, który faktycznie był w pewien sposób, można powiedzieć, publikowany przez tylko konkretnie zawężony próg jakiegoś stowarzyszenia, które się nazywa w skrócie BBA i się okazało, że to stowarzyszenie już od wielu lat nie funkcjonuje i już przez to nie ma tego LIBOR-u. I zdarzały się wyroki unieważniające właśnie między innymi z uwagi na to, że skoro strony nie ustaliły okoliczności związanych ze zniknięciem tak naprawdę kwestii tego, w jaki sposób mają być ustalane odsetki, czyli zniknął LIBOR, nie ma możliwości ustalenia obiektywnego odsetek, to taka umowa upada. Natomiast jak wpłynie likwidacja LIBOR-u? Z tego, co się dowiadywałem i przeczytałem w wielu opracowaniach, to Unia Europejska myśli coś na ten temat, żeby zamienić ten LIBOR, jednak podtrzymać go, żeby nie była to zmiana nazwy, tylko żeby to była to po prostu ciągłość prowadzenia tego rodzaju postępowań. Natomiast no, zobaczymy faktycznie. Generalnie natomiast, jeżeli będzie wyłączony LIBOR, no to praktycznie brakuje również elementu istotnego dla ustalenia odsetek. Pan Paweł pyta, kurs ustalony przez bankowca przy jednej wypłacie raty, też Habitat Nordea. No to panie Pawle, to tak samo jak pana Macieja. Generalnie to nie jest tak, że od razu szanse są przekreślone, ani też trudno stwierdzić, czy one są faktycznie utracone. Natomiast no, bank będzie twierdził na pewno, że była możliwość negocjacji, a pan tego nie chciał robić, dlatego pan tylko jedną transzę sobie wynegocjował. Natomiast no, tutaj trzeba to zweryfikować, bo w moim skromnym zdaniem absolutnie nie wpływa to na możliwość zaskarżenia tego kredytu. Pan Paweł pyta, aha, pan Paweł precyzuje, że to było z Centrum Operacji Walutowych, a pośredniczył pracownik banku. No to nie ma znaczenia, to jest tylko jedna rata. Trzeba pamiętać, że ma pan jeszcze wiele rat do spłaty. Kolejne pytanie, pani Paulina pyta się, że aby kupić dom, zaciągnęła kredyt we franku pod zastaw mieszkania. Bank zażądał wpisu do hipoteki kaucyjnej łącznej, a jaka już nie istnieje z mocy prawa, przy tym kwota wpisana przewyższa kwotę udzielonego kredytu. No to akurat może przewyższać jak najbardziej. <clears throat> Bank po upływie terminu przedawnienia z pomocą komornika zajął jedną z nieruchomości i sprzedał za bezcen. Jak bronić się przed taką lichwą? <clears throat> Oraz co zrobić z wpisem do hipoteki na 1 150 000 złotych, gdzie kredyt był udzielony na 550 tysięcy złotych. Równowartość oczywiście w HF. No panie mecenasie, skomplikowana dosyć sytuacja.
Tutaj chyba najbardziej bezpiecznym byłoby wystąpienie o ustalenie nieważności takiej umowy, gdyż ustalenie w sentencji wyroku pozwala, że tak powiem, z automatu wykreślić wówczas hipotekę, gdyż hipoteka nie może zabezpieczać roszczenia nieistniejącego, a takie by nie istniało, gdyby udało się unieważnić umowę.
Mhm. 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 Mhm.
Kwestia oczywiście tego, w jaki sposób w ogóle umowa, w którym była roku zawarta, na jakich warunkach i żeby móc w ogóle decydować o tym, czy są podstawy do wówczas występowania, ale to są już kwestie, jak powiem, wtórne.
Mhm. Tak.
Sama odpowiedź jest taka, że należy po prostu walczyć o unieważnienie takiej umowy. Bo nawet samo odfrankowanie, przypuszczam, że skoro pani Skoro bank zajął jedną z nieruchomości, prawdopodobnie nadpłaty pani tam nie ma, więc należy walczyć o nieuważnienie.
Mhm. Ustalenie też tej nieważności na podstawie artykułu 189 chociażby. Pani Bożena pyta, czy w trakcie postępowania w sądzie można zmienić kancelarię. Oczywiście, że można, natomiast trzeba też weryfikować, jakie są zapisy w tej umowie, czy to będzie dla Pani korzystne, czy nie. No, nie ukrywam, że bardzo często zgłaszają się do mnie niezadowoleni kredytobiorcy, którzy mają prowadzone sprawy przez jakieś, powiedzmy, no, niewyspecjalizowane kancelarie, bądź też takie, nazwijmy to, po znajomości. No tutaj trzeba, tak jak powiedziałem też na wstępie, mieć świadomość tego, że jest to sprawa, którą można wytoczyć raz w życiu. No i tyle. Także tutaj można zmienić i proszę się ewentualnie zastanowić, czy w Pani przypadku to będzie słuszne. Kolega pozywa bank przez firmę odszkodowawczą. <clears throat> Czy to ma sens? Trudno mi powiedzieć, nie wiem, co to za firma odszkodowawcza. Poza tym to generalnie firmy odszkodowawcze od jakiegoś czasu dopiero chyba są w tym temacie, przynajmniej ja to tak zauważam, że <clears throat> w momencie, kiedy zapadł wyrok TSUE, to nagle wszystkie firmy się przebranżowiły <clears throat> z ściągania pieniędzy z firm ubezpieczeniowych za, nie wiem, kolizje samochodowe, nagle zrobiły się specjalistami w prowadzeniu spraw pseudofrankowych. Natomiast no, to trzeba ocenić samemu, trudno mi powiedzieć. Nie chcę tutaj robić żadnej krypto ani reklamy. Po prostu nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Czy roszczenie wyliczone jest od kwoty spłaconego kapitału, czy również od spłaconych odsetek? Roszczenie do sądu.
Roszczenie.
W pozwie.
Roszczenie jest wyliczane od obu tych kwot. Po prostu bierzemy, sprawdzamy, ile pani,
Mhm. Pani Bożena.
tak? Pani Bożena realnie wpłaciła do banku i od tego wyliczana jest ta kwota.
Mhm. Mhm.
Ewentualnie jeszcze, jeżeli wychodzilibyśmy od razu z roszczeniem o nieważność już na etapie wnoszenia powództwa, to kwota tej wartości przedmiotu sporu byłaby jeszcze powiększona o kwotę kredytu.
Mhm. Tak. No to oczywiście znowu, ta wartość przedmiotu sporu zależy też między innymi od strategii, także ona może być ograniczona w czasie, nie tylko w przedmiocie, czy to kapitał, czy odsetki, ale też i w czasie. Może być za cały okres 10 lat wstecz, może być krótszy, to wszystko zależy od strategii. Pani Paulina, dziękuję za odpowiedź na te pytanie, które pan mecenas udzielił. Ja tylko jeszcze teraz mi przyszło do głowy jedna rzecz. Ta sprzedaż nieruchomości musiała się wiązać z wypowiedzeniem umowy kredytu, no i przynajmniej z bankowym tytułem egzekucyjnym, który kiedyś istniał. Natomiast pytanie jest, dlaczego tak naprawdę, i to jeszcze jest ważne do zbadania, Pani Paulino, dlaczego mimo tego, że egzekucja się zakończyła, bank wciąż ma jeszcze hipotekę na drugie nieruchomości?
To jest pytanie, no bo skoro była egzekucja z jednej,
Przypuszczam, że po prostu kwota kredytu nie pozwoliła spłacić tej hipoteki.
no to dlaczego nie ma egzekucji z drugiej? To jest pytanie. No ale to jeszcze trzeba zastanowić się.
No to tak, trzeba by tu przejść, bo tu może być jakaś, tak powiem, bardziej zawiła sprawa.
Tak, bardzo zawiła. Pani Paulino, ciekawa sprawa, lubimy ciekawe sprawy. Jeżeli ma Pani więcej czasu, to proszę wysłać bezpośrednio zapytanie.
Z czym kiedyś się właśnie spotkałem, to było, że gdy na jednej z nieruchomości była po prostu współwłasność i bank wolał sobie poczekać, bo bardzo miałby duży problem ze sprzedażą tylko udziału w nieruchomości, bo nikt nie chciałby kupić udziału w nieruchomości z osobą, której nie zna.
Tak. No tak. Pan Marek pyta się, czy prawidłowe jest wpisanie nowego wierzyciela hipotecznego, to jest banku PKO, mówimy o tym PKO z żubrem, w miejsce banku BPH. Sprawa dotyczy pożyczki denominowanej.
Czy prawidłowo jest pytanie?
Standardowej wierzyciela hipotecznego.
Tak. Tak, w tym wypadku jako następca prawny będzie miał prawo wpisać się w miejsce zeszłego wierzyciela.
Okej. Pan Adam tutaj przed nagraniem zapytał się, czy jest już jakiś prawomocny wyrok przeciwko BPH, dawnej G-Money, odfrankowujący bądź anulujący umowę kredytową. No to jest kredyt indeksowany, ale oczywiście są takie wyroki i również odsyłam do blogu. Tam na tym blogu znajdzie Pan te wyroki i sygnatury tych spraw. Pani Ulka pyta, proszę o uczciwą odpowiedź. Ile mogę stracić pieniędzy przy przegraniu sprawy w obydwu instancjach? Czy opłata, która widnieje w ostatniej rubryce, w tym przypadku należy się kancelarii? No, tutaj rubryk to my nie mieliśmy, być może Pani do czegoś innego się odnosiła. Natomiast no, to znowu, to polega na tym, że każdy może decydować, moim zdaniem, ile chce zaangażować środków własnych, a na ile przełożyć opłaty w ramach success fee. Dlatego nie da się jednoznacznie odpowiedzieć. Nasze wszystkie odpowiedzi są uczciwe, <laughs> natomiast no, nie mając jakby konkretnego przypadku, trudno ocenić i to wycenić, tym bardziej, że no, to też jest bardzo często w drodze, powiedzmy, jakichś tam negocjacji. Zresztą, jeżeli Pani chciałaby bliżej na ten temat informacji osiągnąć, to może poprosimy admina, żeby wrzucił link i podczas tego linka, korzystając z tego linka, będzie można sobie tam na spokojnie wejść i spróbować wycenić swoją konkretną sprawę, chociaż tak jak mówię, to jest pytanie, czy Pani widzi taką potrzebę, czy nie, raczej w ramach pomocy, żeby odpowiedzieć na Pani pytanie. Pani Bożena ponownie pyta się, czy unieważnienie umowy teoria dwóch kondykcji Czy ustalenie sposobu zwrotu i termin odbywają się na sali sądowej i czy są zawarte w wyroku, czy jest to odrębne porozumienie z bankiem, gdzie można celowo przedłużać i odmawiać spotkania? Chodzi o to, że bank będzie przedłużał. No nie, no tutaj nie ma żadnych rozmów. Jeżeli bank nie ma...
<clears throat> Nie mając już prawomocny wyrok, a taki wyrok jest po wyroku drugiej instancji, po nałożeniu na niego klauzuli wykonalności, można od razu skierować do komornika, bądź wcześniej skierować wezwanie do zapłaty i gwarantuję, że bank zapłaci i to bardzo szybko, gdyż takie instytucje, kwestia odsetek, które ewentualnie byłyby naliczane w skali całego kraju, byłyby jeszcze większymi kwotami, które do zapłaty przez nich niż samego przegranego wyroku.
Mhm. Tak.
Dlatego raczej tu problemu z egzekucją z banku nie będzie.
Pani Hanna, z którą się znamy, pyta, co mamy do zyskania, a co do stracenia, pozywając bank? No, dwa elementy ja bym wskazał wprost. Może powiedziałbym przede wszystkim, co mamy do stracenia. Pozywając do stracenia bank, mamy w zasadzie tylko pieniądze i koszty związane z angażowaniem się w ten proces, czyli w zależności od tej opcji jest to kilkanaście maksymalnie tysięcy złotych, kilka tysięcy, to zależy też od wielkości kredytu. Natomiast ponadto, jeżeli jest oddalone powództwo, no to tracimy tą szansę, którą mieliśmy i ona była jednorazowa oraz oczywiście dalej trzeba spłacać kredyt tak, jak był. Natomiast no to, co można zyskać, no, jeszcze raz może przytoczę, można zyskać po prostu życie bez kredytu, czyli można zyskać to, że w żaden sposób w przyszłości bank nie będzie już musiał wpływać na Państwa życie. Tak naprawdę mogą Państwo zapomnieć o ratach kredytowych, o zadłużeniu. I tak jak mówię, tu celowo pomijam kwestię pieniędzy, bo to, czy się odzyska pieniądze, czy nie, kto komu co odda, proszę się zastanowić, czy Państwo w zamian dzisiaj, jak tutaj wszyscy siedzimy i słuchamy i oglądamy, w zamian pieniędzy, które potencjalnie można wygrać, czy nie woleli Państwo po prostu nie mieć tego kredytu? No moim zdaniem to jest chyba najważniejsze i daje to największy spokój, tym bardziej, że już w tej chwili w zasadzie każdy jest świadomy, jak ogromne ryzyko jest wbudowane w te całe mechanizmy frankowe. Wcześniej oczywiście zawierając kredyty nikt nie był świadomy tego, więc biorąc to pod uwagę, wydaje mi się, że korzyści są znacznie większe <clears throat> niż potencjalne ryzyka i straty z tego wynikające. Pani Angelika pyta, co mam zrobić, jak bank żąda ode mnie natychmiastowej spłaty kredytu?
Chciałbym tutaj dowiedzieć się czegoś więcej, dlaczego bank czegoś takiego żąda. Przypuszczam, że chodzi o kwestię zapłacenia spłaty, wypowiedzenia takiej umowy i ewentualnego, tu widzę chyba jeszcze wezwania do zapłaty.
Mhm.
Co zrobić w takiej sytuacji?
Mhm.
Najbezpieczniej jest wytoczyć własne powództwo.
które ewentualnie mogłoby zawieść postępowanie banku, które bank będzie pewnie chciał wytoczyć. I próbować taką umowę unieważnić, bądź ewentualnie, jakby nie udało się to odfrankować. Kwestia oczywiście tego, ile pani spłaciła, jaki procent tej umowy i przede wszystkim dlaczego pani przestała spłacać, to też kolejne. Nawet po przegranej sprawie z bankiem to też nie oznacza, że pani te pieniądze będzie musiała jemu w całości zapłacić, ale to już jest kwestia dotycząca zupełnie innych kwestii prawnych i tu może nie będę w nie wchodził.
Tak. Pani Elżbieta pyta się, czy już są znane warunki ugód z bankiem w sytuacji, kiedy bank pozywa konsumenta o zapłatę odsetek za używanie? Powiem tak, znam jeden wyrok, gdzie bank się odważył, i to powtórzę, odważył się na pozwanie kredytobiorcy i sprawę tą przegrał. Więc po pierwsze nie ma podstawy prawnej, po drugie trudno sobie wyobrazić, żeby bank mógł wykreować w miejsce nieważnej umowy kredytowej jakiś inny prawny twór, który by powodował, że nagle trzeba z jakiegoś innej podstawy prawnej w miejsce tej nieuczciwej umowy coś nowego mogło być podstawą opłacenia kapitału.
Tak, ja tylko pragnę zwrócić uwagę, że już 23 grudnia rzecznik finansowy wydał swoją opinię, w której wskazał, że takie roszczenie banku o wynagrodzenie z tytułu korzystania z kapitału jest niezasadne. Jest sprzeczne z dyrektywą 93/13, jak i przede wszystkim nie ma podstaw w prawie krajowym i ciężko się po prostu z tym nie zgodzić. Nie można z bezprawia tworzyć prawa.
Tak.
Podstawowa zasada prawna i nie może być sytuacji, w której ktoś stosując klauzule nieuczciwe po całym ewentualnym procesie i wyzyskiwaniu przez lata kredytobiorcę jeszcze ma otrzymać jeszcze więcej z tego powodu wynagrodzenia.
Mhm.
My się już spotkaliśmy z pierwszym takim roszczeniem banku o takie wynagrodzenie z tytułu korzystania z kapitału i na chwilę obecną bank sam nie wie, co ma żądać, gdyż nie została wskazana ani kwota tego wynagrodzenia, jaką żąda, jak i również nawet okres, za którego żąda, więc to było któryś z ewentualnych roszczeń, które nawet nie zostało opisane w uzasadnieniu.
Ale to dotyczy wypowiedzianego kredytu już.
Tak, tak.
Mhm. Tak.
Ale to pokazuje, że sam bank ma jakiś pomysł, bo usłyszał gdzieś o tym, ale egzekucji jak widać żadnej.
Mhm. No, najprawdopodobniej nie podał kwot, dlatego że nie chciał płacić wartości przedmiotu sporu 5%. No to jest oczywiste. Natomiast <clears throat> no, papier wszystko przyjmie, natomiast no, już sąd nie. <clears throat> Powiem tylko tyle, też przewrotnie, Pani Elżbieto. Czy są znane warunki ugód z bankiem? Ja myślę, że przyjdzie taki czas, że to my będziemy dyktowali jako frankowicze warunki ugód, to znaczy banki nie tylko, mam taką nadzieję, będą zwracały nienależne świadczenie, ale zacznie się jakby powiedzmy większa liczba osób, które mają już prawomocne wyroki i będzie można pozywać banki o odszkodowanie. To jest inna podstawa prawna. Natomiast wcale, tak jak tutaj kilka zdań wcześniej powiedział mecenas, niewykluczona z uwagi na to, że jednak to bank wprowadzał do obrotu nieuczciwe umowy, na którym, mówiąc wprost, frankowicze cierpieli. I to, że 15 tysięcy osób obserwuje praktycznie codziennie Życie bez kredytu, jest to, można powiedzieć, dosyć spora społeczność, która rośnie, no to nie jest bez kozery, to znaczy to jest na takiej zasadzie, że ludzie po prostu mają z tym problem, a ten problem jest stworzony przez banki, on nie jest stworzony przez kurs, który wzrósł, tylko przez to, że mechanizm został w sposób nieuczciwy przedstawiony. Jak rozmawiam z frankowiczami, zresztą nawet profesorowie na ten temat się wypowiadali, że nikt, kto rozsądnie myśli, przeciętnie rozsądnie myśli, nie zawarłby takiej umowy, jeżeli nie byłby wprowadzony w błąd co do faktycznie ryzyk wynikających z tej umowy. Pan Marek pyta się, czy hipotek w HF w przypadku kredytów denominowanych są ważne. Czy hipoteki w HF, czyli wpisane w księgi we frankach?
Zależy, w którym roku została wpisana.
Tak.
Taka jest odpowiedź.
Pan Łukasz, jak wygląda kwestia pana zamieszkania i podpisania umowy w Krakowie? Czy prowadzenie było postępowanie prowadzone w Warszawie z racji siedziby Deutsche Banku? Czy widzicie Państwo jakieś ograniczenia czy problemy? Panie Łukaszu, ja powiem ze swojego doświadczenia. Sąd Okręgowy w Warszawie jest sądem, który ma najlepiej z całej Polski, przynajmniej to jest moje doświadczenie, rozpoznane wszystkie sprawy. W związku z tym, że siedziba banku jest w Warszawie, to bank można pozwać i moim zdaniem należy pozwać w Warszawie. Trudno im powiedzieć, chociaż na dzień dzisiejszy może pan pozwać bank w Krakowie, jeżeli ma pan tam miejsce zamieszkania, ale ja bym się zdecydował chyba jednak mimo wszystko na pozwanie banku w Warszawie, bo jest to moim zdaniem dużo bezpieczniejsze i taki zbadany teren. Nie zabieram niczego sądowi w Krakowie, natomiast no, nie mam pewności co do tego, jak sąd podchodzi do spraw, czy niuansów spraw, które będą przed nim wytaczane. Dlatego mojej odpowiedzi to jest tak. Lepiej zawsze pozywać jest tam, gdzie jest znany grunt. Naszym zdaniem, przynajmniej ja mam sporo na ten temat doświadczenia i rozmów z różnymi adwokatami, że chyba jednak lepiej jest nie ryzykować i pozywać bank zgodnie z siedzibą w Warszawie. Kolejne pytanie. Pan Rob pyta, że z tego, co wie, to państwo Dziubak mimo wygranej nie mają prawomocnego wyroku. Kiedy się uprawomocni?
Z tego co wiem, <clears throat> to jakby jeszcze nie uzyskałem informacji o tym, aby sprawa już trafiła na wokandę do sądu drugiej instancji, więc dopiero po rozprawie i po zakończeniu sprawy w drugiej instancji, co może trwać do półtora, wyrok będzie prawomocny. I wówczas należy się raczej spodziewać już wyroku prawomocnego. Raczej wątpię, żeby sąd skierował do ponownego rozpoznania, więc no.
No, skoro już TSUE rozpoznawał, to już nie ma chyba za bardzo... Czy no, prawda jest taka, że może rozpoznać sąd, bo tam wyrok był <clears throat> zgodnie z teorią salda, więc może sąd rozpoznać chociażby nadpłaty, tak? Czyli stwierdzić, jakie kwoty powinny ulec zwrotowi, jeżeli zastosuje inną kondykcję niż sędzia Głaszewski, na przykład zasadę dwóch kondykcji, tak? To, o czym mówiliśmy wcześniej.
Czy jest problem z wypłacalnością Getin Bank, jeżeli on przegra? Pan TT pyta, czy pani. <clears throat> No, generalnie to, co wcześniej trochę powiedzieliśmy, nie ma to za wielkiego znaczenia. Pan prezes Czarnecki i jego cały holding jest dosyć dobrze zabezpieczony, jeżeli chodzi o te odpisy, <clears throat> które są w pewien sposób też wykonywane już od dawna. Zanim banki same robiły te odpisy, to musiały też robić inne zgodnie z przepisami, na które wskazywał KNF. Także tutaj, jeżeli chodzi o wypłacalność, znowu do znudzenia będę mówił jedną rzecz. Nie ma znaczenia, czy tak naprawdę bank upadnie, czy nie upadnie, czy będzie wypłacalny, czy nie. Jest majątek, można pokryć ten majątek, tą wierzytelność z majątku. <clears throat> Natomiast z drugiej strony patrząc i bezwzględnie, zawsze to najwyższą korzyścią będzie brak kredytu. Czyli nawet jeżeli pan nie otrzyma pieniędzy z Getinu, to i tak nie będzie pan miał po prostu kredytu. Także tutaj w tym zakresie jest to dosyć prosta odpowiedź. Nie ma to żadnego wpływu, czy ten bank będzie wypłacalny, czy nie. <clears throat> Najwyżej nie otrzyma pan pieniędzy, ale otrzyma pan wolność od kredytu. Okej, no pytań jeszcze mamy sporo, natomiast już kończy się na dziś czas. Nie chcemy Państwu też zbyt długo <clears throat> zajmować czasu. Mamy środek tygodnia. Może jeszcze ostatnie pytanie. Pani Iwona pyta, czy banki zaproponują atrakcyjne ugody, czy będzie ustawa profrankowicze? Panie mecenasie, ostatnia odpowiedź, co pan na ten temat uważa?
Stawiam orzechy przeciwko złotu, że nie będzie żadnej ustawy <clears throat> i to z kilku powodów.
Tak.
Przede wszystkim tutaj bardzo często odnosi się do tego, że w innych krajach takie ustawy, takie problemy były załatwiane ustawami, tylko że nikt nie zwracał uwagi na to, że akurat u nas tych kredytów było dużo, dużo, dużo razy więcej.
Mhm.
I akurat w takich Czechach nie było to wielkim, wielkim dla gospodarki nie tyle ciosem, co nie było tak odczuwalne.
Mhm.
Więc przede wszystkim nie będzie żadnej, na 100% nie będzie żadnej ustawy. Poza tym już była próba ustawy antyspreadowej, która próbowała to łatać, tak naprawdę wyszło to nie do końca dobrze, jak wszyscy wiemy.
Tak.
<clears throat> Więc odpowiadając na pierwsze, żadnej ustawy nie będzie. A tam jeszcze pierwsza część pytania była jakaś? Czy...
Czy będą ugody?
Proponowane będą, ale ugody nie będą nigdy tak korzystne jak wyrok korzystny w sądzie. To na pewno.
No i na tym pozytywnym aspektem zakończmy dzisiejszy webinar. Dziękuję Państwu bardzo. Zachęcamy również do odwiedzania naszej strony internetowej, grupy na Facebooku. Myślę, że też bardzo dużo odpowiedzi mogą Państwo sami wyczytać i zdobyć, korzystając z tych materiałów. Dziękuję serdecznie, panie mecenasie.
Również bardzo dziękuję.
Wiem, że dzisiaj środek tygodnia, jutro pewnie kolejna wokanda, trzeba się przygotować. Natomiast no, godzina 19, wydaje mi się, że to jest stosowna godzina, aby na dzień dzisiejszy skończyć. Dziękuję uprzejmie za Państwa obecność w dniu dzisiejszym i mam nadzieję, że uda nam się również nieprzerwanie prowadzić ten cykl webinarów. Na kolejny zapraszam prawdopodobnie już w marcu. Także dziękuję bardzo, bardzo i do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, panie mecenasie.
To co?